Cześć, jestem Alicja i od trzynastu lat podróżuję po Sardynii. Podróżuję i nie mogę przestać. Zapraszam na drugą część filmowej relacji z dziesięciodniowej lutowej wyprawy na Sardynię. Warto obejrzeć najpierw pierwszą część, potem osobny odcinek o karnawałowym szaleństwie w Bosa, bowiem wypełniło ono większość szóstego dnia naszej podróży. Ale dzień jest długi, a my musiałyśmy trochę odpocząć od karnawałowych wybryków Bozańczyków. To też spędziłyśmy cztery cudowne godziny, wędrując dzikim wybrzeżem w pobliżu miasteczka Bosa. Ruszamy na mały trekking wybrzeżem, czyli coś, co najbardziej lubimy na Sardynii. Mamy zamiar przejść trasę między Cala di Torre Argentina do Cala Cumpoltettu w Bosa. Jeżeli się uda. Witamy na Marsie. Jest tam woda. Mamy tu kreatywność natury, jeśli chodzi o wybrzeże, kolory skał, kształty na maksa. Przepiękny punkt panoramiczny pod wieżą Torre Argentina. Spójrzcie, jaka przejrzysta i czysta woda jest tutaj. Dno na moje oko jest dwa trzy metry poniżej, a ja widzę dokładnie, co tam leży. W naszej wędrówce wzdłuż wybrzeża w Bosa zatrzymałyśmy się na pół godziny na jednej z kilkunastu dzikich zatoczek plaż, które są tutaj umiejscowione. Cudowne formacje skalne, niesamowite kolory. Chyba zaraz wskoczymy do morza, bo dzień jest szczególnie ciepły. Myślę, że jest co najmniej dwadzieścia dwa stopnie w słońcu, a morze w tych płytkich rozlewiskach między skałami jest bardzo nagrzane.
Przed nami Cala Sa Codulera, kolejna z dzikich plaż na naszej trasie wybrzeżem w Bosa. Co to za wyspa pod nami, jaka dziwna. Jakby to było jakieś miasto, jaka, jakaś twierdza, zobacz. Czy ta wspaniała dziła, dzika zatoka zamknięta wysokimi skalnymi ścianami ma jakąś nazwę? Ale jest prze, przecudna. A dotarłam tutaj po małej wspinaczce po tych skałach z poprzedniej plaży. Piękna sprawa wędrować sobie wybrzeżem Sardynii. Ponad tysiąc osiemset kilometrów po wyginanej linii brzegowej jak szalony sen kartografa. Kilkaset plaż, w tym większość dzikich. Przed nami siódmy dzień naszej lutowej wyprawy. Za oknem już czternaście stopni i będzie jeszcze cieplej, pełne słońce, a my ruszamy nad brzeg morza, gdzie czekają dwa piękne wodospady, które spadają prosto z klifu do morza. Po relaksie nad wodospadami udamy się dalej na południe wzdłuż zachodniego wybrzeża na półwysep Sinis, gdzie chcemy sprawdzić miejsce, w którym spędzimy w tym roku w czerwcu trzy tygodnie naszego turnusu sardyniomaniaków. Niewielki wodospad Istrampu de Iscala de Satentu, który spada na zachodnim wybrzeżu Sardynii prawie do morza. Tworzy na dole małe rozlewisko, naturalny basen skalny, a tutaj zaraz w dole jest już morze. Znajdujemy się siedemset metrów od największego sardyńskiego wodospadu spadającego do morza Caboneddu, na który zaraz przejdziemy stąd ścieżką. Tam w dole jest malutki wodospad, a tutaj jest szlak siedemset metrów do wielkiego wodospadu Cabonedda. A tam zostawiłyśmy auto. Na ścieżce turystycznej do wodospadu Caponieddu takie ciekawe zasieki, ale po prostu przekraczacie je tutaj po tych gałęziach i idziecie dalej bardzo wyraźną ścieżką w stronę morza.
Powinniśmy już powoli dochodzić, nie?
Tak. No nie wiem. Yeah. Okej. No. Udało nam się podejść na sam szczyt wodospadu, tam gdzie spada on z klifu wprost do morza. I wy też zaraz to obejrzycie.
Luty. W słońcu dwadzieścia stopni i przepiękna, piaszczysta, długa plaża tylko dla nas. Właśnie tutaj będziemy na turnusie sardyniomaniaków w czerwcu. I jak zwykle będzie się działo. A trzysta metrów z domku takie piękne miejsca. Wspaniałe na snorkeling, na opalanie się w zaciszu. Dzień ósmy. Przejeżdżamy w niższą część zachodniego wybrzeża, gdzie czeka na nas dom w Nebida z oszałamiającym widokiem na morze. Nasza baza na dwie najbliższe noce. Ale przede wszystkim czekają w Nebida wieloletni przyjaciele. Polska rodzina ze Śląska, jedyni polscy mieszkańcy w tym miasteczku. Możecie tu spędzić wakacje w jednym z ich dwóch ślicznych domów z super widokiem na morze. Marta i Dominik sami je wyremontowali i urządzili z artystyczną duszą. Po Sardynii jeździmy oczywiście autem wynajętym od naszego rodaka Marcina, który ma polską wypożyczalnię na wyspie. Polecam. Świetna obsługa w dobrej atmosferze, dobre auta i wszystko po polsku. Luty. Uf, jak gorąco. Przepiękny panoramiczny szlak biegnący zachodnim wybrzeżem Sardynii, w wielu miejscach na klifach z widokiem na morze. Sentiero di Miniere Blu. Polecam. Dużo mniej oblegany niż modne Selvaggio Blu na wschodnim wybrzeżu, a równie piękny. Górski strumyk i cudowna dzika plaża. W dole pod nami schodzące wprost na brzeg morza ruiny dawnej myjni minerałów. Jedna z wielu pozostałości po kopalniach minerałów w tym rejonie Sardynii.
Trasy trekkingowe wzdłuż wybrzeża Sardynii to jest bajka. Powtarzam to od lat i namawiam, żebyście ruszyli tyłki z leżaków na plaży lub z nad basenu w hotelu, ubrali dobre buty, wzięli plecak i ruszyli na odkrywanie dzikich plaż Sardynii, bo warto. A tu mała niespodzianka, o której nie wiedziałam. Na tej trasie jeden odcinek został zabezpieczony stalową liną. Taka, powiedzmy, mini, mini ferratka. Minuskola, czyli maleńka, jak mawiają Włosi. No, tutaj jeden fragment zdecydowanie wymaga chwycenia się liny, dlatego przerwę na chwilę nagrywanie dla bezpieczeństwa. W dole piękna plaża, która nie ma nazwy. Może my, wy jakąś wymyślicie. Odcinków ubezpieczonych stalową liną jest na szlaku między Nebida a Porto Palia jeszcze kilka. I rzeczywiście te miejsca wymagają jakiegoś zabezpieczenia. Podłoże, po którym idziecie na dużej części szlaku, to obsypane z górnych partii zbocza łupki skalne, które właściwie bardzo łatwo, jak widzicie, osypują się w dół. Także trzeba tu iść bardzo ostrożnie i rzeczywiście mieć tą stalową linę cały czas pod ręką. Na trasie zejście w prawo do morza z napisem Spiaggetta dei Giocattoli, czyli plaża zabawek. Myślę, że pójdę sprawdzić, co to za zabawki. I plaża zabawek. Na razie zabawek ni huhu, no ale obejrzymy ją jeszcze z bliska. Tak tu nie znalazłam, ale znalazłam przepiękne widoki. No i widzicie, na górze drogowskaz plażyczka zabawek. Schodzisz na dół, zabawek nie ma. A teraz musisz zapieprzać do góry kilkaset metrów, ostro, ostro w górę, po wielkich głazach, bo skusiła cię opcja zabawy. Jak to często w życiu tak bywa, nie? A, ale tak na poważnie warto było tutaj zejść, bo naprawdę widoczki z tej plaży są cudowne i sama plaża jest piękna, niesamowicie kolorowe kamienie, cisza, spokój, gdzieś tam na górze droga i wyobraźcie sobie, że przez cały czas, kiedy tu siedziałam, przejechała, przejechał jeden pojazd i był to motor. Po około półtorej godziny później, po kilku kolejnych przepięknych, dzikich plażach i niesamowitych widokach, krajobraz trochę się zmienił. Za mną ostatnia dzika zatoka, skalista, przepiękne zachodzące słońce podświetla złote skały, a przed nami widać już bardzo szeroką, piaszczystą plażę Fontana Mare, na której kończy się ten piękny szlak.
Łódka wisi, rybak jeszcze nie ruszył. Albo już wrócił z porannego połowu. Poranne pozdrowienia. Ruszam na trekking z Porto Palia w stronę Portoscuso. Nie zrobię całej trasy, ale na pewno nie zabraknie mi pięknych widoków i cudownych dzikich plaż. Piękna pogoda jak zwykle, <laughs> kiedy jestem na Sardynii. Wejście na szlak, niczym nie oznaczone. Musicie się wdrapać na takie resztki starego murku obok ostatniego budynku Tonary, który stoi zaraz przy plaży. Obok stoją jakieś, leżą jakieś czółna. I tutaj w sumie mało widoczną ścieżką idziemy do góry na klify, ale Maps mi pokazuje, że to jest właśnie ten szlak, o który mi chodzi. Jesteśmy na tyłach domków Tonara. Starych rybackich domków przerobionych teraz na domki wakacyjne. Dopiero ruszyłam. Jeszcze jestem ciepło ubrana, ale zaraz będę się rozbierać. Robi się gorąco. Tam na dole najoryginalniejszy domek rybaka wystający z morza na całej Sardynii. Żeby zobaczyć z góry, z tej ciekawej perspektywy, najdziwniejszy rybacki domek na Sardynii, musicie wspiąć się na niski klif nad plażą Porto Palia. Musicie się spocić, musi wam się wsypać piasek do butów. Ale wiecie, jak to jest. Najcenniejsze, najpiękniejsze rzeczy czekają na nas w tym życiu wtedy, kiedy wyjdziemy ze strefy komfortu. <laughs> Przed chwilką przebiegł mi tutaj przez ścieżkę śliczny zając. Nie wiem, co oznacza, kiedy zając przebiega wam przez ścieżkę, ale myślę, że coś bardzo dobrego. Ach, te sardyńskie krainy z bajki. Krajobraz zmienił formę. Nie idę już po piaszczystych wydmach, ale po wzgórzach porośniętych śródziemnomorską makią. Od czasu do czasu nadal kopczyki wskazują drogę. Po prawej ręce cały czas w dole morze.
A gdzieś tam przede mną plaża S'Acqua Canna, w której pobliżu kiedyś już byłam, ale miałam wtedy bardzo napięty plan i zajrzałam tylko na nią z góry, z klifów i poszłam dalej. Dziś natomiast zejdę na tę piękną, dziką plażę na sam dół. Powiem Wam, że miejscami szlak nie nadaje się dla osób z, z lękiem wysokości. Widzicie? Wąskie, wąska półeczka w dole. Prawie przepaść. W dole kolejna dzika plaża na szlaku z Porto Palia w stronę Porto, Portoscuso. Bez nazwy. Ileż sardyńskich plaż czeka jeszcze na nazwanie przez nowych odkrywców. Dotarłam do celu tego krótkiego trekkingu, Cala S'Acqua Canna. Przyszłam stąd po klifach, wydmach. Piękna panoramiczna trasa z plaży Porto Palia, ale możecie także podjechać tutaj autem. Tam u góry koło tego budynku jest parking przy asfaltówce i zejść kilkaset metrów w dół. Plaża jest przepiękna. Zdaje się, że dołączy do listy moich ukochanych plaż w tej części wyspy. Jesteś marzeniem wszechświata, Bóg twe D N A z miłości wyplata. Jeśli jest ci źle, jedź na Sardynię, je, je, je. Jesteś marzeniem wszechświata. Nebida, śliczne miasteczko przyklejone do klifów. Jedna z najsłynniejszych plaż, Masua, z widokiem na kostkę cukru, właśnie znajduje się pod Nebidą.
Foto.
Blisko, blisko.
No, vuoi farlo tu? Aspetta, così te la fa la foto la ragazza.
No, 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 va bene così. Basta se mi mostri. Tutaj pan mnie uczy, jak zjeść na surowo łodygę z karczocha.
Cosa vuoi la
Mnóstwo tutaj jest grobowców połączonych ze sobą. Va bene.
No, no.
Sono già troppo felice.
Aspetta, un pezzo per lei. Questo è il fiore, diciamo.
Ah.
Là, là, guarda quel guardone, guarda, guarda quel guardone, guarda quel guardone.
<laughs> Ti invidiano.
Eh sì, <laughs> sì, sì, vai.
Ma ecco adesso? Mm, jakie pyszne. Aurelia, myśmy miały tu codziennie jeść te karczochy, a my ostatniego dnia załapałyśmy. I teraz jest sezon na karczochy na Sardynii.
Ten pan pamięta, jeszcze był dzieckiem, kiedy tutaj mieszkała rodzina.
Parliamo di quaranta anni fa più o meno.
czterdzieści lat temu.
Non hanno un lavoro, non hanno un mestiere, vivono, so- vivono di ciò che la natura gli offri- gli offre stagionalmente, frutti.
A, si, to były bardzo biedne rodziny. Nie mieli pracy, żyli po prostu z tego, co im daje natura, owoce, mieszkanie za darmo w skałach. Mnóstwo tutaj jest grobowców połączonych ze sobą. Około dziesięciu hektarów ma cały ten teren, to jest bardzo rozległa nekropolia. A, i tylko ta część została odkryta, no bo budowało się miasto i tak naprawdę na nekropolii stoją dziś budynki miasta. Mhm. W tym czasie bardzo dużo mieszkało rodzin, bo to z lat czterdziestych jest, są zdjęcia. To są wszystko mieszkańcy właśnie tych domów stworzonych w starych grobowcach. Przez zarośla kwitnących asfodelo, takiej rośliny z, gał- z gałązek której Sardyńczycy plotą od wieków koszyki, wychodzimy na prześliczną plażę. Jesteśmy w rejonie Teulada, między dwoma cyplami Capo Malfatano i Capo Spartivento. Spiaggia di L'Arboi w Teulada. Schodzimy z asfaltówki na dziką plażę Cala Is Cabras w Teulada. Dojście do tej pięknej zatoczki to tylko kilkaset metrów, pięć siedem minut pieszo, wyraźną ścieżką. Ostatni dzień naszej lutowej wyprawy na Sardynię. Niebo zachmurzone. Rano trochę kropiło, Sardynia już płacze, ponieważ jutro ją opuszczam. Ale nie musi się martwić, bo widzimy się znowu już za trzy miesiące i jeden tydzień. Zbieram na sardyńskich plażach kawałki szkła obrobionego przez morze. O, widzę następny. I robię z nich art recyklingowe naszyjniki. Takie jak ten. Jedna z dzikich zatoczek pod hiszpańską wieżą Torre Piginni w Teulada. Dojdziecie tutaj w dziesięć minut pieszo z asfaltówki. Jest tam zatoczka, w której można zostawić auto. Cudowne miejsce, żeby uciec od tłumów, ponurkować z maską i rurką, nacieszyć się dziką sardyńską przyrodą. Na tyłach plaży żadnych budynków, a tam u góry widać nasze czerwone autko.